Jednym z najważniejszych rytuałów pielęgnacji skóry jest demakijaż twarzy. Polega on na usunięciu mechanicznym zanieczyszczeń, brudu, łoju, bakterii z naszej skóry. Celem demakijażu jest odświeżenie, oczyszczenie skóry, przygotowanie do aplikacji kremów, serum bądź masek. Powinien być nawykiem zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Prawidłowo wykonany demakijaż pozwala skórze oddychać, regeneruje ją oraz zaaplikowany krem bądź serum ma większą przyswajalność przez noc. Nieprawidłowe wykonanie demakijażu twarzy może powodować to, że nasza skóra będzie ziemista, szara, bakterie będą bardziej się rozwijały, co może powodować zmiany skórne, zablokowaniem gruczołów łojowych, co skutkuje na przykład trądzikiem. Pamiętajmy, po aplikacji danego preparatu, o których zaraz nieco powiem, twarz powinniśmy przetrzeć tonikiem. Jest to niezbędny etap oczyszczania naszej twarzy, ponieważ tonik domyje nam resztki niechcianego makijażu, przygotuje skórę pod następny etap, czyli aplikację jakiegoś kremu bądź serum. Odtworzy też nasz naturalny płaszcz hydrolipidowy. Tonik łagodzi podrażnienia, zwęża pory, przywraca nam prawidłowe pH, czyli lekko kwaśne. Tonik powinien zawierać wyciągi ziołowe, witaminowe oraz minerały. Unikajmy toników z alkoholem, ponieważ alkohol powoduje większe wydzielanie sebum. Przedstawię środki do demakijażu twarzy. Mleczko bądź krem do demakijażu twarzy jest przeznaczony do cery dojrzałej, suchej, ponieważ on nawilża naszą skórę. W swoim składzie posiada witaminy, glicerynę, wyciągi ziołowe. Skóra nie jest tak po nim ściągnięta. Mleczko do demakijażu najczęściej w swoim składzie zawiera kwas hialuronowy, glicerynę, witaminę A i E, oleje roślinne. Kolejnym produktem jest żel bądź pianka. Jest to preparat przeznaczony do skóry trądzikowej. Oczyszcza on skórę z bakterii, Oczyszcza też nadmiar wydzielonego sebum, matuje naszą skórę. Składników żelu bądź pianki do skóry trądzikowej zaliczamy cynk, siarkę, kwasy owocowe, witaminy z grupy B. Micelarny przeznaczony jest do każdego typu skóry, ponieważ posiada w swoim składzie micele, czyli takie cząsteczki hydrofobowe i hydrofilowe, które bardzo skutecznie oczyszczają skórę z makijażu. Zazwyczaj płyny micelarne posiadają bardzo mało konserwantów. Kolejnym produktem są chusteczki do demakijażu. Jest to produkt, który używamy często do takiego szybkiego demakijażu, na przykład w podróży, czy gdzieś jesteśmy, gdzie nie mamy jakiegoś dostępu do wody. Jednak nie jest zalecane stosowanie tych chusteczek codziennie, ponieważ one podczas pocierania często naszą skórę mogą trochę uszkodzić, podrażnić. Do skóry wrażliwej i atopowej zalecamy kosmetyki, które są bez konserwantów, są hipoalergiczne, bez barwników. Przeważnie w swoim składzie posiadają pantenol, ceramidy, witaminy. Unikajmy do tego typu cery kosmetyków z alkoholem, z retinolem, z kwasami owocowymi. Podsumowując, pamiętajmy o tym, żeby dostosować kosmetyk do danego rodzaju cery. Następnie aplikujemy tonik i po toniku dopiero serum, krem bądź raz w tygodniu czy dwa razy w tygodniu jakąś maskę dostosowaną do naszej cery. Zapraszamy również na konsultacje dermatologiczne i kosmetologiczne do naszej kliniki.